No dzień dobry. Jak może wiecie, albo i też nie wiecie, Google zmienia tam teraz warunki działania swoich usług, jak na przykład Google Drive, Google Photos, Gmail. To wszystko się zmienia z nowym rokiem i teraz zmienia się to na delikatnie gorsze, bo Gmail będzie wykorzystywał Google Drive, a wszystkie usługi będą tak samo wykorzystywać tego Drive'a. I na przykład Google Photos będzie wykorzystywało też miejsce z Drive'a. Nie ma już, nie będzie już tego, nie będzie można przechowywać tych zdjęć za darmo w Google Photos, a jest naprawdę super sprawa. Sam z niej korzystam i jest to dla mnie bardzo wygodne rozwiązanie i, i szybkie, to ono działa po prostu. No ale teraz jest czas na znalezienie czegoś nowego. No i chwilę poszperałem w internecie i znalazłem. Znalazłem coś, co się nazywa Nextcloud. Jest to oprogramowanie do stworzenia swojej własnej chmury. Jest to oprogramowanie otwarte, czyli możemy sobie zobaczyć w kod źródłowy, samemu je zedytować, jeśli się potrafi, zmienić w nim tak naprawdę wszystko. Zobaczyć, czy nas śledzi, czy nas nie śledzi, w jaki sposób. W ten sposób też ludzie rozszerzają jego funkcjonalność o jakieś wtyczki właśnie do zdjęć, aplikacje dodatkowe. I też naj-, największym plusem, może niektórzy chcą się po prostu pozbyć ze swojego życia Google'a, bo to też, też jest taka opcja i wtedy nie jesteście uzależnieni od Google'a, od Google'a w jakikolwiek sposób. Macie swojego drive'a, macie swoje, swoje miejsce na zdjęcia, macie dodatkowe funkcje typu konwertery wideo i tak dalej. Więc Nextcloud jest naprawdę super rozwiązaniem. No i dzisiaj pokażę Wam, jak go postawić. I my sobie, możecie sobie zobaczyć tutaj o filmik o budowie serwera N A S na terminalu H P. No i my postawimy sobie tego Nextclouda właśnie na tym terminalu.
Już jesteśmy przy komputerze. Teraz otwieramy przeglądarkę internetową i wchodzimy na adres I P serwera. W moim przypadku jest to dziesięć zero zero sto siedemdziesiąt osiem. Teraz trzeba się zalogować loginem admin i hasłem OpenMediaVault. Ok, jesteśmy już zalogowani. Jako pierwszą rzecz trzeba wejść w ustawienia ogólne i zmienić port z osiemdziesiąt na na przykład osiemdziesiąt osiem. I zapisz. Od teraz już Nextcloud, od teraz już OpenMediaVault nie będzie działał pod tym adresem. Zaraz nam w sumie wyskoczy błąd, że nie udało się zapisać konfiguracji. Ale to dlatego, że teraz OpenMediaVault będzie działał pod adresem dziesięć zero zero sto siedemdziesiąt osiem dwukropek osiem osiem, czy, czy tam wasz adres I P serwera dwukropek osiem osiem.
No i pod tym adresem działa teraz ten panel. Teraz trzeba wejść w... Teraz trzeba usunąć folder sieciowy, ponieważ trzeba zmienić jego ścieżkę w samym systemie, więc trzeba usunąć z Samby. Teraz katalogi współdzielone i tu trzeba zapamiętać nazwę i ścieżkę, więc to jest, to trzeba zapamiętać. Teraz usuń i katalog współdzielony, ponieważ nie chcemy, żeby nasze dane zostały usunięte, bo chcemy je nadal mieć, więc tylko usuń katalog współdzielony. I systemy plików i znajdujemy nasz dysk i trzeba dać odmontuj. I teraz można już zastosować. Ok. Teraz uruchamiamy PowerShella. W samym PowerShellu w samym PowerShellu trzeba wpisać S S H root małpa i tutaj adres I P serwera. I Enter. Wpisujemy yes i znowu Enter. Teraz trzeba wpisać hasło konta roota, które się ustawiało podczas instalacji systemu. Teraz trzeba wpisać nano ukośnik etc default i Open Media Vault i Enter. Teraz trzeba znaleźć linijkę O M V mount dir i zmienić z ukośnik S R V na ukośnik media. Ctrl X, Y oraz Enter. Po zapisaniu trzeba wpisać reboot. Teraz serwer uruchamia się ponownie i trzeba po prostu zaczekać, aż uruchomi się ponownie. Ok, teraz nas już rozłączyło od serwera, ponieważ uruchomił się on ponownie. Trzeba znowu wpisać S S H i ten root, małpa i adres I P serwera. Znowu hasło i znowu jesteśmy zalogowani po restarcie. Teraz trzeba wpisać apt update i enter.
Teraz jako następne trzeba wpisać apt install snap d i enter. Y i enter. Teraz trzeba wpisać snap install core i enter. Ok, to już się zrobiło, więc teraz trzeba wpisać snap install nextcloud. Ok, Nextcloud już jest zainstalowany. Teraz trzeba wrócić do przeglądarki i do panelu OpenMediaVault. W nim trzeba się znowu zalogować i trzeba na nowo ustawić dysk twardy, więc trzeba przejść do systemy plików, wybrać dysk i kliknąć zamontuj. Teraz trzeba na nowo utworzyć katalog współdzielony. I teraz jest bardzo ważna nazwa. Trzeba ją wpisać dokładnie taką samą, jak była wcześniej. Czyli liczą się też, wielkość znaków się liczy. Ok. I teraz jako urządzenie trzeba wybrać dysk. I zapisz. Trzeba przypisać z powrotem uprawnienia i dodać z powrotem do Samby. No i można zastosować. Ok. To już jest wszystko, co trzeba zrobić w samym OpenMediaVaulcie. I już nawet powinien działać z powrotem ten katalog sieciowy.
Jak możecie zobaczyć, mój plik nadal tutaj jest. Ok, teraz wracamy do PowerShella i w nim trzeba wejść, trzeba wpisać cd ukośnik media i enter. Następnie trzeba zobaczyć, czy pojawił się tutaj dysk twardy. Jak możecie zobaczyć, jest tutaj dev disk by label i nazwa dysku. Trzeba do niego przejść komendą cd i dev i jak chcecie uzupełnić, to wciskacie po prostu taba. No i enter. Tutaj trzeba wpisać mkdir, aby stworzyć folder i wpisać nazwę tego folderu. Ja zostawię Nextcloud. Ok, teraz trzeba wpisać chown minus r root dwukropek root i Nextcloud i enter. Następnie chmod zero siedem siedem zero i Nextcloud i enter. Następnie nano ukośnik var snap nextcloud current ne current nextcloud config i autoconfig kropka P H P. No i enter. Tutaj jest e, directory. Jest, jest coś takiego jak getenv nextcloud data dir. Całość tutaj stąd trzeba usunąć. I teraz można tu wpisać ukośnik. Nie, trzeba wpisać tak. Apostrof i ukośnik media, ukośnik dev disk by label i nazwa dysku, ukośnik Nextcloud. I zakończyć. Tak jak w ten sposób. Dobra, i teraz kontrol X, Y i Enter. Teraz już ostatnia komenda, czyli snap restart nextcloud kropka P H P F P M. No i Enter. I to już wszystko, co trzeba ustawić w konsoli. Teraz można już przejść do przeglądarki internetowej. I teraz pod adresem, gdzie kiedyś był panel OpenMediaVaulta, jest Nextcloud. Teraz trzeba sobie otworzyć konto administratora w samym Nextcloudzie, czyli konto, z którego będzie można zmieniać ustawienia, instalować dodatkowe wtyczki, tworzyć nowych użytkowników. No i tutaj sobie ustawcie swoją nazwę użytkownika i jakieś hasło.
Polecam Wam zostawić zainstaluj zalecane aplikacje, ponieważ nie trzeba będzie ich później dociągać ze sklepu z aplikacjami i najprawdopodobniej i tak byście je później sobie ściągnęli, więc, więc lepiej je zostawić, żeby się zainstalowało automatycznie. No i zakończ konfigurację. No i voilà, Nextcloud jest zainstalowany. Jak możecie zobaczyć, można sobie, jest tutaj pulpit z podstawowymi, ze skrótami do rzeczy ważnych. E, można też sobie wejść w swoje pliki. Są tutaj jakieś takie, jest tu instrukcja obsługi, intro, no i można sobie wrzucać swoje pliki do Nextclouda. I na przykład jak przejdziecie do zdjęć, to pokazuje się przegl-, prosta przeglądarka zdjęć, gdzie można sobie przeglądać zdjęcia na przykład jak w Google Photos. Wykrywa to też, e, lokalizację, można sobie zdjęcia oznaczyć, gdzie one były. No naprawdę super sprawa. E, można też doinstalować na przykład wtyczkę, która rozpoznaje twarze. No, daje naprawdę wiele możliwości. Też samego Next, Nextclouda można rozszerzyć o aplikację na komputer, która będzie synchronizowała jakieś foldery między chmurą a komputerem i tak można między kilkoma komputerami. Czy też można aplikację na telefon, dzięki której można na przykład automatycznie kopiować zdjęcia z telefonu na, na chmurę, czy też synchronizować kontakty. Naprawdę daje to ogrom możliwości.
Jak widzicie, instalacja Nextclouda jest naprawdę prosta, a daje on naprawdę wiele możliwości. Jeśli film Wam się spodobał, możecie zas- zasubskrybować, zostawić łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć!